Pan sędzia Krzysztof Warciński. Zapraszam do ringu, do narożnika czerwonego. Reprezentujący klub sportowy Górnik Sosnowiec, Łukasz Dudziński. Łukasz Dudziński, Górnik Sosnowiec, narożnik czerwony. Panie i panowie, jego rywalem w narożniku niebieskim będzie Duma Wałbrzycha, Duma Dolnego Śląska, reprezentant Polski, Krzpiecik Jakub Krzpiet! Jakub Krzpiet! Imperium Boxing Wałbrzych, narożnik niebieski. Panie i panowie, tę walkę na punkty oceniać będą.
No a więc teraz dwie walki z udziałem pięściarzy Imperium Wałbrzych, bo najpierw Jakub Krzpiet, a potem Patryk Trochimiak. Jakub Krzpiet, kategoria do 57 kg, to narożnik niebieski, w narożniku czerwonym jego rywal z klubu Górnik Sosnowiec Łukasz Dudziński. Znają się panowie doskonale, bo rywalizowali w ostatnim czasie ze sobą trzykrotnie i trzykrotnie wygrywał Jakub Krzpiet i trzykrotnie jednogłośnie na punkt.
Tak, przed rokiem w Toruniu Jakub Krzpiet zdobył medal srebrny, przegrał w finale z Jarosławem Iwanowem, dziś już zawodowcem. Natomiast Łukasz Dudziński zdobył tam brązowy medal razem z Patrykiem Adamusem.
Ostatni raz boksowali 27 września w finale memoriału Feliksa Sztama w Kielcach. Krzpiet wygrał jednogłośnie na punkt.
Kategoria 57 kg. Przed laty w 71 roku podczas Mistrzostw Europy w Madrycie złoty medal w tej kategorii. Tutaj jeden z gości honorowych tej imprezy, Ryszard Tomczyk, wywalczy.
Pięknie pracuje lewą ręką Krzpiet. Nawet jak zmienił pozycję na Mankuta, to były ciosy na głowę, były ciosy na korpus. Dobrze się czuje, dobrze przygotowany. Zresztą to widać po wszystkich pięściarzach klubu Imperium Wałbrzych. Ileż zaangażowania zostało włożone w to, żeby na własnym ringu zdobyć najlepiej złoty medal.
Tak, Krzpiet będzie często zmieniał pozycję, no, po prostu mu to dobrze wychodzi. Czuje się z tym bardzo naturalnie. Robi to, kiedy uważa za stosowne. W ringu bardzo inteligentny chłopak. Pamiętamy go przecież w kategorii 54 kg, jeszcze nie tak dawno, ale w pewnym momencie powiedział, że chce się włączyć do rywalizacji o prawo startu w Igrzyskach Olimpijskich.
No widać, że jest ostry dzisiaj w tych ofensywnych poczynaniach, że każda akcja ma sens, a te lewe na dół będą regularnie osłabiały Dudzińskiego, będą zabierały rywalowi chęć, energię, te siły witalne.
Tak jest po tym, kiedy Paweł Brach przeszedł do kategorii 60 kg, kiedy Iwanow przyszedł na zawodowstwo, no to ten młodziutki chłopak Jakub Krzpiet wyrasta powoli na, właściwie no powoli, już nawet nie powoli, wyrasta na lidera kategorii 57 i dowodem jest teraz ta walka o złoty medal.
No i też fajnie boksuje, ma takie przyjemne walory ofensywne, do tego stara się zachować czujność w defensywie. Przecież w tej lżejszej kategorii wagowej 54 mamy Nikolasa Pawlika. No to są naprawdę młodzi ludzie, którzy wiedzą, o co w boksie chodzi.
Tak, no tworzy się taka ciekawa grupa młodych ludzi, utalentowanych, z pasją. Miejmy nadzieję, że w końcu doczekamy się też pierwszego 2008 roku zwycięstwa Polaka na Igrzyskach Olimpijskich. No trzeba troszkę będzie poczekać do Igrzysk w Los Angeles, gdzie mamy nadzieję boks będzie w programie.
No tak, po drodze chcielibyśmy medale Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata, bo takich to też za często nie wąchamy.
Bardzo proszę, bo ostatni medal Mistrzostw Europy złoty to rok 1990, jak dobrze pamiętam, trzeci. W Bursie Jacek Bielski, kategoria lekka, a ostatni mistrz świata, jedyny, 78 rok Belgrad.
Jeden jedyny, Henryk Średnicki. No właśnie. Więc długi jest ten etap wyczekiwania. Pierwsza runda bardzo ładna, piękny boks Jakuba Krzpieta. Taka kontrola, ale zarazem agresja, umiarkowanie dawkowana rywalowi. Duże brawa.
Ale jak już mówimy o tej historii, to tak, jaka to jest ciąg pokoleń. Henryk Średnicki, który wywalczył złoty medal w 78 roku. Później jako ten miał różne koleje losu, ale wychował kogoś takiego jak Szot, prawda? A Szot wychował Pawlika.
Ciągłość jest zachowana. Z kolei wśród pań też jedna jedyna mistrzyni świata, prawda?
Tak jest. No tak jest, oczywiście była trenerka kadry Karolina Michalczuk.
Bo bardzo często o tym mówi właśnie Julia Szeremeta, że to ją teraz nakręca po igrzyskach, żeby zdobyć złoty medal Mistrzostw Świata i być drugą Polką w historii, która będzie mogła takim tytułem się pochwalić.
Jest pierwszą, która ma medal olimpijski, to sprawa jasna. I chciałaby być drugą, która będzie miała złoty medal Mistrzostw Świata. Tego oczywiście Julii życzymy, a ten pojedynek w przyszłym tygodniu 13 grudnia z reprezentantką Niemiec na gali Suzuki, którą pokazywać będziemy w TVP Sport, no niech będzie takim dobrym rozpoczęciem nowego etapu w życiu pięściarskim Julii Szeremety.
Motywowany cały czas jest ze swojego narożnika Łukasz Dudziński, aby atakować, aby szukać swojej szansy w półdystansie. Teraz ulokował bardzo ładnie ten lewy hak pod prawy łokieć Krzpieta, próbuje cały czas.
No trzeba przyznać, że ambicja u tego chłopaka się zgadza, bo pierwsza runda nie była dobra w jego wykonaniu. Sporo mocnych ciosów musiał zainkasować od Krzpieta, a zaczął z naprawdę dużą ambicją. To jest dobre otwarcie drugiego starcia Dudzińskiego.
Teraz ładnie skontrowany po zmianie pozycji na odwrotną prawym sierpowym przez Krzpieta.
No, wyglądało, jakby w ogóle tego ciosu nie dostrzegł.
O! Ale teraz krótki prawy podbródkowy z kolei Dudzińskiego.
No, imponujące jest to, jak inną wersję Dudzińskiego obserwujemy w drugiej rundzie. Troszkę pogubił się Jakub Krzpiet. Być może myślał, że już walka się wygrała po pierwszym starciu, a jeżeli trafia na twardego chłopaka z Sosnowca, no to nic się samo nie wygra.
I widzimy, jak inteligentnie Dudziński, kiedy widzi, że Krzpiet zmienia pozycję na odwrotną, od razu zaczyna akcję prawym bezpośrednim.
I kolejny podbródkowy. Stara się bardzo mocno odpowiedzieć Krzpiet, żeby zachować no też dobre wrażenie u sędziów punktowych. Prawy sierpowy i natychmiastowe zejście, ucieczka do środka ringu. Padał Jakub Krzpiet, zwrócił uwagę sędzia ringowy. Szykował kolejną akcję Dudziński. Stara się nieco uspokoić, zmrozić ten pojedynek Krzpiet.
No muszę przyznać, że w tej drugiej rundzie naprawdę mi się podoba Dudziński. Jak ambitnie walczy o to, żeby tutaj dać sobie jeszcze szansę na sukces w tym pojedynku.
Tak, ambitnie, ale zarazem mądrze. To nie jest takie boksowanie totalnie ofensywne, bez głowy, bez przygotowania defensywnego.
I ponownie ta sytuacja, o której mówiłem. Odwrotna pozycja, zmieniają Krzpiet i w tym momencie prawe dwa, prawe bezpośrednie. Taka szkoleniowe historie, bardzo, bardzo czytelne w tym pojedynku.
No, takim automatyzmem, można powiedzieć, przejechał Dudziński przez drugą rundę i to był dobry automatyzm. No, tylko jest pytanie, czy to wystarczyło, żeby drugą rundę wygrać i wyrównać stan rywalizacji.
No właśnie, w takiej sytuacji, kiedy rywal widać, że mu pasuje to, kiedy zmienia Krzpiet na odwrotną pozycję, że pasuje to Dudzińskiemu, że jakby lubił walczyć z mańkutami i może po prostu nie trzeba tego robić w takich sytuacjach.
Dawno nie widziałem takiej metamorfozy między pierwszą a drugą rundą. Przecież pierwsza to był absolutny koncert Krzpieta, gdzie wydawało się, że sprawa jest już zamknięta definitywnie.
No i teraz zobaczymy, proszę Państwa, bo no, ciekawy jestem tej punktacji, <laughs> czy to nie jest gdzieś koło remisu po dwóch rundach.
No tak, to też jest zawsze pytanie do sędziów, bo jeżeli pierwsza runda jest tak wyraźnie wygrana, a druga jest z delikatnym tylko wskazaniem, to często sędziowie już z automatu jednak idą w tę stronę, która miała taką przewagę w pierwszym starciu.
Tak, no wchodzimy już teraz w kuchnię sędziowską, a trzeba przyznać, że czasami jest to po prostu dla sędziów bezpieczne.
Zwłaszcza jeśli wszyscy pójdą w tę stronę.
No właśnie.
No to zobaczymy, czy teraz Krzpiet z kolei wróci do tego, co oferował nam w pierwszym starciu. Czy znowu będzie często zmieniał pozycję i wtedy zobaczymy dobrego Dudzińskiego bijącego na korpus.
Na razie zaczął z pozycji normalnej. Krzpiet. To jest jego naturalna pozycja. Ale przede wszystkim patrzę na Krzpieta i odnoszę wrażenie, że no jednak zmienia. Ma ten taki nawyk teraz już, no, że jest trochę wolniejszy. Na początku był bardzo po prostu szybkie, szybkie reakcje, a dzisiaj jakby troszkę spowolniony jest w tym momencie.
No w drugiej rundzie te wszystkie paski, można powiedzieć, troszeczkę się osłabiły. Podobną sytuację mieliśmy wczoraj z Mateuszem Bereźnickim w półfinale ze Ślędakiem, gdzie nagle od początku drugiej rundy właściwie nogi Mateusza Bereźnickiego odmówiły posłuszeństwa. Wygrał ostatecznie ze Ślędakiem, ale sporo sobie kłopotów narobił.
Bardzo dobrze boksuje, naprawdę bardzo dobrze boksuje w tej fazie walki. Od drugiej rundy Łukasz Dudziński.
No, świetny lewy sierpowy Krzpieta. Widziała to publiczność w Wałbrzychu.
No i poczekał sobie właśnie z tej normalnej pozycji, ale co z tego, jak już za chwilę <laughs> jest Mańkutem.
No jest to silniejsze od niego prawdopodobnie.
No tak widać, no. Bardzo dobrze przygotowany kondycyjnie jest Dudziński do tego pojedynku.
Jak jest blisko, to 4 ciosy minimum wypuszcza z siebie Dudziński. Nawet jeżeli bije gdzieś po łokciu, nie są to wyjątkowo celne ciosy, to jednak no, można sędziego jednego czy drugiego delikatnie.
Rozbity lewy łuk brwiowy Dudzińskiego.
No na razie to jest stróżka krwi, nie będzie to...
No, ale mocno, mocno idzie za chwilę będzie interweniował na pewno tutaj sędzia.
Tak, patrzy, ale 10 sekund do końca, więc chyba już nie zatrzyma, chyba da już im doboksować. Zrywa się Dudziński.
No, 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 no. Bardzo jestem ciekawy tego werdyktu.
No, wielki szacunek dla pięściarza Górnika Sosnowiec, bo tak się odrodzić, to są zjawiska naprawdę rzadko spotykane na tym mistrzowskim poziomie.
Tak, po pierwszej rundzie wydawało się, że sprawa jest, że będzie prosta, tak.
Przesądzona. I jeszcze do tego mając tę świadomość, że 3 razy z tym rywalem przegrałem. 3 razy przegrałem jednogłośnie i zaczynam źle walkę, a potem zaczynam bardzo dobrze boksować w drugiej rundzie.
Panie i panowie, w walce finałowej kategorii 57 kg sędziowie punktowi nie byli zgodni. Tę walkę 4-1 wygrywa i zostaje mistrzem Polski na rok 2024. Jakub Krzpiet!
4-1, zatem niejednogłośnie Jakub Krzpiet pokonuje swojego rywala z Sosnowca Łukasza Dudzińskiego i zostaje mistrzem Polski.
Tak, oczywiście brawa dla mistrza Polski, ale ja szczególne brawa dla Łukasza Dudzińskiego. Na obcym terenie, na terenie swojego finałowego rywala odrodził się w drugiej rundzie i do końca już boksował bardzo dobrze, jak równy z równym, a moim zdaniem drugiej i trzeciej rundy nie przegrał, także resztę sobie <laughs> można dopowiedzieć.
Okej, przenosimy się do Eryka Więsyka i Jakuba Krzpieta.
Przed chwilą Kinga Miegoń, teraz ty. Pytanie, czy ten Wałbrzych już oszalał, czy jeszcze chwilę poczeka? No i pytanie, czy te trybuny niosą?
No oczywiście trybuny bardzo niosą, to jest wielkie wsparcie. No ale jeszcze mamy jeden finał, Patryk zaraz po mnie boksuje, trzeba jeszcze mu dopingować. No i nic, cieszcie się tylko tym boksem.
Finał memoriału Papy Sztama w takim składzie, Mistrzostwa Polski w takim składzie. Pytanie, czy Łukasz czymś dzisiaj cię zaskoczył?
Tak, Łukasz jest bardzo twardym zawodnikiem. Spodziewałem się tego, wiem, że nie można go nigdy lekceważyć, bo oddaje serce w ringu, no i to widać.
I pytanie o rzecz niespodziewaną, bo to był pierwszy pojedynek i od razu finał. Czy to przeszkadza, czy trudno znaleźć rytm w takiej sytuacji?
No na pewno przeszkadza, bo jednak jesteśmy zawodnikami turniejowymi. Z walki na walkę się rozkręcamy. Ta pierwsza <laughs> walka w turnieju zawsze jest taka najgorsza, jednak przetarcie, no ale na pewno napędza.
A więc Imperium Wałbrzych z kolejnym złotem, a to nie wszystko, bo za chwilę kolejna walka.
Imperium Wałbrzych, no właśnie, to dzisiaj hasło będzie się przewijało, bo to już kolejny sukces pięściarzy z tego klubu.
No, kapitalny był ten prawy podbródkowy. Sporo było takich akcji w wykonaniu Dudzińskiego. Naprawdę bardzo dobrych, bo mówimy tutaj, często wymieniamy nazwisko Dudziński, a jakby od drugiej rundy mniej mówiliśmy o Krzpiecie. Może dlatego, że po prostu Krzpiet już do tego dobrego boksu nas przyzwyczaił. To, że był jednym z ciekawszych pięściarzy tego młodego pokolenia, który robił widoczne postępy. Wchodził na coraz wyższy poziom. A tu trafił, co zresztą sam przyznał, na rywala bardzo twardego, który był do tego turnieju, do tej walki finałowej bardzo dobrze przygotowany.
No i trochę zapłacił cenę też za to słabe wejście w walkę Dudziński, bo gdyby przegrał pierwszą rundę, ale tak nieco bardziej na styku, to pewnie inaczej mogliby sędziowie na to wszystko spojrzeć. Ale fakt jest taki, że Krzpiet jest mistrzem Polski, a bardzo dobrze zaprezentował się w tym finale Łukasz Dudziński. Teraz czas na dekorację kobiet w wadze do 75 kg. Smutną widzimy Oliwię Toborek, bo to jest bardzo ambitna dziewczyna i dla niej chyba każdy inny wynik niż złoty medal jest porażką. A złota będzie Barbara Marcinkowska i znowu Kamil Gorząd.
Tak, to jest kategoria 75 kg, a przecież w tej kategorii mamy olimpijkę Elżbietę Wójcik. No, ciekawy jestem, czy Ela jeszcze będzie tutaj próbować walczyć o swoją pozycję numer 1 w Polsce w tej kategorii przy okazji wielkich imprez.
No jakiś czas temu deklarowała, że będziemy się męczyć do Los Angeles. <laughs> Czego oczywiście Eli życzymy. No, brutalnie to będzie, ale podoba mi się reakcja Oliwii Toborek, która jest wściekła, niezadowolona, wkurzona, mówiąc krótko, że tylko srebrny medal.
No oczywiście, że tak. Tak, tym bardziej, że po dwóch rundach ona była bliższa tytułu niż jej rywalka.
A przyznać trzeba, że to naprawdę jedna z najlepszych walk w ogóle Mistrzostw Polski, jeżeli chodzi właśnie o zmienność sytuacji, o to liczenie. No przecież Barbara Marcinkowska była liczona w drugiej rundzie i potem się tak po tym liczeniu obudziła, że trzecią rozegrała no perfekcyjnie.
Tak, czasami tak bywa, natomiast chyba za bardzo chciała jeszcze postawić taką zdecydowaną kropkę nad i w tej drugiej rundzie się wystrzelała Toborek.
No to będzie takie doświadczenie na przyszłość na pewno, że jak już czujesz, że rywalka jest po prostu zmęczona, to wtedy ty sobie też trochę odpocznij, bo rundę i tak wygrasz, a ten wydatek energetyczny być może był za duży po prostu. A to waga 75 kg, więc trzeba racjonalnie jednak tymi siłami żonglować.
Panie i panowie, tak wygląda podium kategorii średniej wśród pań, a przed nami kolejny pojedynek finałowy, walka panów w wadze 60 kg.
Dobrze, zatem czekamy już na kolejny pojedynek, znowu z udziałem pięściarza Imperium Wałbrzych i z zawodowcem w tle.
Sędzią ringowym tego pojedynku będzie Adrian Iwaniuk.